Reprezentacji Polski w piłce nożnej.
Na co dzień od piłkarskiego święta Lidl oficjalnym partnerem UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery i waszych zakupów. We are on your team.
Ach, gorąco dziś.
Oj tak. A w taką pogodę jakie elektrolity byś polecił dla mnie czy dla rodziców? Ty się na tym znasz.
To dla ciebie czy rodziców?
A to ma znaczenie?
Kolosalne. Dla rodziców zdecydowanie Hydro Optima Senior. W waszym wieku musicie uważać na nadciśnienie czy poziom cukru. Hydro Optima Senior zawiera zestaw elektrolitów, ale ma niski poziom sodu i glukozy. Jest bezpieczna nawet dla osób starszych.
I upały na mnie straszne.
Hydro Optima Senior. Idealne elektrolity dla osób starszych.
Ciesz się słonecznymi chwilami dzięki Nivea Sun Protect and Moisture. Formuła zawiera pięć procent czystej gliceryny, nawilżającego składnika naturalnie występującego w skórze. Chroni i zapobiega długotrwałym uszkodzeniom skóry powodowanym działaniem słońca. Nivea Sun Protect and Moisture. Skóra dla radości z każdego promienia słońca. Nivea dla skóry.
Stoi w upale Ania szczęśliwa. Choć jest gorąco, pot z niej nie spływa. Wszystkich zadziwia. Perspiblock Forte Ania stosuje, a więc poceniem się nie przejmuje. Marek podobnie. Ma suche dłonie, stopy i klatkę, a nawet skronie. Perspiblock Forte od wewnątrz działa, więc na powierzchni całego ciała twoje pocenie nie będzie kłopotem. Weź Perspiblock Forte i nie martw się potem.
<coughs> Kaszel palacza? Ja?
Adam, przecież już nie palę.
Kaszel palacza pozostaje po rzuceniu palenia. Dlatego zastosuj Detusan.
Ale ja już brałem coś na kaszel.
Detusan działa inaczej. To specjalistyczny produkt na kaszel palacza. Detusan powstrzymuje odruch kaszlu i chroni błonę śluzową podrażnioną przez papierosy. Detusan to dla ciebie najlepsze rozwiązanie.
To prawda, teraz już nie kaszlę.
Detusan uwolni się od kaszlu palacza. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Dziękuję. Dzień dobry. Dzień dobry.
Misja Poznaj punkty Payback.
To nowy pracownik, Marek. Y, czy zbierają Państwo punkty Payback? Ale po co? Będzie taniej.
Jak to taniej?
Znacznie. Większe zakupy, mniejsze wydatki. Specjalne oferty. Wasze pieniądze zyskają moc.
No to Zarejestruj kartę Payback, zrób zakupy i odbierz tysiąc punktów na start.
poprosimy.
Carrefour z Payback. Jeszcze tańsze wyjście na zakupy.
Płatki śniadaniowe Cini Minis. Zawsze otwarte dla wszystkich fanów doskonale cynamonowego smaku. Cini Minis. Obłędnie cynamonowe kwadraciki. Nowość. Ciesz się swoimi ulubionymi płatkami śniadaniowymi. Teraz w wersji Minis.
Każdą dobrą chwilę może przerwać migrena. Dlatego gdy czuję jej pierwsze objawy, nadwrażliwość na światło, dźwięk, nudności czy silny ból, biorę Apap Migrena, specjalistyczny lek, który zatrzymuje ostry napad migreny już przy pierwszych objawach. Ulga przychodzi w trzydzieści minut.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Migrena? Działaj natychmiastowo z Apap Migrena.
Niskie ceny nie mają narodowości. Do niedzieli wszystkie napoje cztery plus dwa z aplikacją Biedronki, Lidla lub Delikartą. Delikatesy Centrum dla wszystkich kibiców niskich cen.
Marek Czyż, dobry wieczór Państwu. Wszystko jasne, wszystko już wiemy. dziewiętnasta trzydzieści zaczynamy dziś w Dortmundzie, gdzie biało-czerwoni stoczyli swój ostatni pojedynek w piłkarskich mistrzostwach Europy. Już bez walki o ważne punkty, no i bez nadziei na wyjście z grupy, nasi weszli na boisko do starcia z wicemistrzami świata. I znamy już wynik tego pojedynku, a serię refleksji i po meczu, i po mistrzostwach otwiera Joanna Dunikowska-Paś. Joanno.
Witamy się z Państwem ze stadionu w Dortmundzie, gdzie dosłownie przed chwilą remisem zakończyło się spotkanie Polska-Francja na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Na konto biało-czerwonych trafia pierwszy punkt na otarcie łez i na pożegnanie z turniejem. O meczu o honor z wyjątkowo wymagającym rywalem, wiernych kibicach i reakcjach fanów nad Sekwaną opowiedzą nasi reporterzy. Bartosz Filipowicz i Tomasz Milden są w Dortmundzie, z kolei w Paryżu jest Anna Kowalska. Witam Was. Zaczniemy od Bartosza i pytania o przebieg spotkania z wicemistrzami świata. Bartku?
No na pewno ta wysoka temperatura nie pomagała dzisiaj obu drużynom. Zaczęliśmy